Cześć! W dzisiejszym materiale przyjrzymy się kluczowym pomysłom z książki Bitcoin jest jak Wenecja. To naprawdę fascynujące spojrzenie na to, jak natura naszych pieniędzy kształtuje dosłownie cały nasz świat. Od tego, jak wyglądają miasta, po to, jakie mamy relacje z innymi ludźmi. No dobrze, zanurzmy się w temat. Okej, zacznijmy od czegoś, co naprawdę daje do myślenia. Autorzy książki, cytując Joela Kotkina, stawiają takie pytanie. Czy my jako społeczeństwo nie cofamy się przypadkiem w kierunku jakiegoś nowego feudalizmu? Wiesz, takiego systemu, gdzie awans społeczny jest prawie niemożliwy, a całe bogactwo skupia się w rękach garstki ludzi. I właśnie ta myśl jest punktem wyjścia dla całej tej analizy. Żeby w ogóle zrozumieć, o co chodzi autorom, musimy najpierw zobaczyć, jaki problem diagnozują. Nazywają go światem papierowych zamków. I to jest, słuchajcie, absolutnie kluczowe. Autorzy mówią wprost, rzeczy takie jak Big Tech czy ten cały kapitalizm nadzoru to są tylko objawy, a nie przyczyna choroby. Prawdziwy problem leży u samych fundamentów naszego systemu finansowego. Chodzi o to, czym jest pieniądz i jak działa. Ten cytat z Christophera Lascha, no on po prostu idealnie pokazuje psychologiczne skutki systemu, który opiera się na inflacji. Bo pomyślmy o tym. Kiedy pieniądz bez przerwy traci na wartości, to po co w ogóle oszczędzać? To niszczy motywację. System promuje myślenie na zasadzie bierz i wydawaj teraz, bo jutro twoje pieniądze będą warte mniej. A to, tak na dłuższą metę, podkopuje samą ideę budowania czegokolwiek na przyszłość. I to właśnie prowadzi nas do takiej centralnej metafory tej książki. Autorzy opisują nasz obecny system jako kopalnię odkrywkową, ale nie taką, która wydobywa węgiel czy złoto. To kopalnia, która wydobywa kapitał. Zanim ruszymy dalej, musimy sobie wyjaśnić jedną super ważną rzecz. Co autorzy rozumieją przez ten kapitał? Bo to jest coś znacznie, znacznie szerszego niż tylko pieniądze. Kapitał to też nasze relacje, to zaufanie w społeczeństwie, to wiedza, to nawet nasze miasta i cała nasza kultura. To wszystko jest pewną formą zmagazynowanej wartości. No i właśnie, tutaj dochodzimy do kluczowego rozróżnienia między zasobami a przepływami. Kapitał to jest zasób, to co mamy, trochę jak woda w jeziorze. A przychody, zyski to są przepływy, jak rzeka, która z tego jeziora wypływa. I żeby system był zdrowy, potrzebuje solidnych zasobów, czyli tego jeziora, żeby mogły z niego powstawać zdrowe przepływy. I tu jest sedno sprawy. Ta koncepcja kopalni odkrywkowej kapitału oznacza, że nasz system jest nastawiony na to, żeby wycisnąć jak najwięcej krótkoterminowych zysków, czyli tych przepływów, nawet jeśli oznacza to niszczenie długoterminowych zasobów. To trochę tak, jakby wycinać cały las dla szybkiego zysku z drewna, kompletnie nie myśląc o tym, co stanie się z ekosystemem. Osuszamy jezioro, żeby na chwilę zwiększyć nurt w rzece.
I wiecie co? Ta erozja dotyka dosłownie wszystkiego. Kapitał społeczny, czyli zaufanie między ludźmi, po prostu zanika. Kapitał miejski, czyli te miasta budowane przez pokolenia z duszą, no, są zastępowane przez sterylne osiedla deweloperskie. A kapitał kulturowy, czyli rzemiosło, mistrzostwo w jakiejś dziedzinie, to wszystko przegrywa z masową produkcją i chwilowymi modami. Wszystko to poświęca się na ołtarzu krótkoterminowego zysku. No dobrze, skoro mamy już diagnozę problemu, autorzy proponują coś ciekawego. Żebyśmy spojrzeli w przeszłość. Może tam znajdziemy inspirację dla innego modelu. Takiego, który buduje kapitał, a nie go niszczy. Słuchajcie, ten cytat pokazuje coś naprawdę kluczowego. Mianowicie, że stabilny, twardy pieniądz był fundamentem jednego z najbardziej kreatywnych i bogatych okresów w historii. Autorzy twierdzą, że to nie jest przypadek, że renesans gospodarczy Europy ruszył z kopyta, kiedy wrócono do pieniądza opartego na złocie. Pieniądza, którym nie dało się tak po prostu manipulować. Zerknijmy na tę oś czasu, bo ona świetnie to ilustruje. Zobaczcie, w tysiąc dwieście pięćdziesiątym drugim roku Florencja wprowadza florena, stabilną walutę. I co się dzieje zaledwie kilkadziesiąt lat później? Rusza budowa monumentalnej katedry. To projekt na całe pokolenia. To nie może być zbieg okoliczności. Stabilny pieniądz po prostu pozwolił ludziom myśleć długoterminowo i gromadzić kapitał. Kapitał, który potem można było zainwestować w dzieła, które przetrwały wieki. To jest namacalny dowód na to, jak pieniądz kształtuje horyzont myślenia całego społeczeństwa. A Medyceusze? No, oni są tutaj po prostu idealnym przykładem, bo oni doskonale rozumieli, że prawdziwe gromadzenie kapitału to nie tylko zyski finansowe. To prowadzi do rozkwitu kultury. Inwestowali w sztukę, która przetrwała stulecia, tworząc w ten sposób kapitał kulturowy, z którego my czerpiemy do dzisiaj. No dobrze, to jak przenieść ten renesansowy model do naszych czasów, do dwudziestego pierwszego wieku? Zobaczmy, jakie rozwiązania proponują autorzy książki. I tutaj właśnie autorzy robią taki, powiedzmy, kluczowy zwrot akcji. Proponują, żebyśmy spojrzeli na bitcoina nie jak na jakieś aktywo do spekulacji, ale jako na fundamentalne narzędzie. Narzędzie, które może przywrócić cechy solidnego pieniądza, takiego, jakim był kiedyś florencyjski floren, ale w naszym cyfrowym świecie. Ta tabela, którą teraz widzimy, świetnie pokazuje te fundamentalne różnice. Z jednej strony mamy pieniądz fiducjarny, czyli na przykład złotówkę czy dolara. Jego wartość opiera się na dekrecie rządu i naszym zaufaniu do banku centralnego. I jak już widzieliśmy, taki system zachęca do wydawania. A z drugiej strony mamy bitcoina, gdzie zasady są zapisane w kodzie, który każdy może zweryfikować, a jego podaż jest sztywno ograniczona do dwudziestu jeden milionów sztuk. To tworzy naturalną, wbudowaną zachętę do oszczędzania. I w ten sposób, słuchajcie, wracamy do naszego głównego wątku. Skoro system oparty na inflacji napędza tę kopalnię odkrywkową kapitału, to system z przewidywalną, ograniczoną podażą działa dokładnie odwrotnie. Świadomość, że bitcoinów nigdy nie będzie więcej niż dwadzieścia jeden milionów, po prostu zmusza do zmiany perspektywy.
Zamiast gorączkowo wydawać pieniądze, które tracą na wartości, pojawia się motywacja do oszczędzania i inwestowania w rzeczy, które są trwałe. I to właśnie zdaniem autorów jest ten mechanizm, który może zatrzymać erozję i zacząć proces odbudowy kapitału we wszystkich jego formach.
Wszystko to prowadzi nas do naprawdę mocnej, odważnej tezy końcowej tej całej analizy, która w zasadzie podsumowuje całą tę argumentację.
To jedno proste zdanie jest esencją całej tej książki. Sugeruje, że tak wiele problemów, z którymi się dzisiaj borykamy, społecznych, kulturowych, ekonomicznych, tak naprawdę ma swoje źródło w zepsutym systemie pieniężnym. A jeśli zmienimy ten fundament, to możemy wywołać całą falę pozytywnych zmian. Więc jaka jest ta wizja przyszłości, którą malują autorzy? Cóż, jest całkiem optymistyczna. To świat, w którym zmiana fundamentu pieniężnego prowadzi do powrotu takich wartości jak cierpliwość, odpowiedzialność i myślenie o przyszłych pokoleniach. To świat, gdzie wspiera się lokalne społeczności, a marnotrawstwo, które wynika ze złych zachęt finansowych, jest po prostu eliminowane.
I na koniec chciałbym zostawić wszystkich z jednym ważnym pytaniem do przemyślenia. Bo cała ta analiza pokazuje, jak głęboko nasz system pieniężny jest wpleciony w tkankę społeczną. To zmusza do zastanowienia się, czy narzędzia finansowe, których używamy na co dzień, naprawdę pomagają nam budować świat, w którym chcemy żyć?